Jestem nowoczesnym człowiekiem, który prowadzi nowoczesny kanał YouTube i w związku z tym zawsze wiem, co jest na czasie. Właśnie przygotowuję taką śmieszną przeróbkę Despacito. W związku z tym wiele osób pyta mnie, jaki w 2022 roku mam stosunek do fizycznych wersji gier. Nie przepadam. Ach, gdzie bym teraz był bez mojej wspaniałej kolekcji gier? Żona się pewnie nie zgodzi, ale moim zdaniem i tak było warto. Fizyczne wersje gier powstały z musu. Kiedyś kupując taką FIFA 9.6 nie mieliście wyboru, nie mogliście jej sobie pobrać z internetu. Musieliście iść do sklepu, zdjąć ją z półki, podejść do kasy, zapłacić, schować pod kurtką i przynieść do domu. To już wizyty w sklepach z gadżetami erotycznymi przysparzają mniej wstydu. Teraz pudełeczka coraz bardziej ustępują miejsca cyfrowej dystrybucji i na kompach to się stało już dawno, kiedy jeden producent zapomniał zamontować w swoim laptopie napędu DVD i później odkrył, że przez 3,5 roku nikt się nie skapnął. Konsole jeszcze niedawno stanowiły dla nas, to znaczy dla mnie i mojego Aspergera, bezpieczną przystań, ale z PlayStation 5 Digital, z Game Passem, z Xboxem Series S trend zaczyna niebezpiecznie postępować również na nich. W Microsoftie albo Sony przychody z cyfrowych gier to jest już od dawna grubo ponad połowa całości, ale nawet w Nintendo, czyli firmie, która jeszcze nie wynalazła internetu, cyfra stanowi ponad 40%. Nic dziwnego, bo przecież cyfrowa dystrybucja jest tak wygodna, no bo kto by nie chciał zamiast posiadania pudełeczka, instrukcji, okładki i fizycznego nośnika, który będzie z nim już zawsze, w tej samej cenie nabyć wirtualnej licencji na pobranie gry, której nie da się odsprzedać, albo no wracając do tej FIFA, to na przykład nie da się jej też wywalić na śmietnik. Musiałem przejść na cyfrę, bo mój alergolog mi powiedział, że jestem uczulony na godność. Żeby nie było, uwielbiam Game Passa i sam też czasami kupuję gry na cyfrowych, licencje na granie w gry na cyfrowych wyprzedażach, żeby nie nosić przy sobie 120 kartridży do Switcha albo żeby napęd mojego PlayStation 5 nie zagłuszał mi miłych, kojących odgłosów remontu w mieszkaniu obok. Ale mimo wszystko no, w pudełkowych wersjach gier jest taka magia, mam je na półce, są moje, mogę robić z nimi co tylko chcę. Najwyraźniej jednak z wyjątkiem zabicia za ich pomocą sąsiada. I oświadczam, nawet jeżeli gry w pudełkach będą się stawały coraz bardziej i bardziej niszowe, to w pełni nie znikną nigdy. Tak więc pogadajmy o tym, jak się zmieniały, jak ewoluowało ich znaczenie i dlaczego są zajebiste. Poza tym, że przez noszenie ich w plecaku dorobiłem się garba. Tutaj nie ma romantycznej historii. Nośniki powstały, bo musiały i pudełka do nich też, bo nikomu się nie opłacało nakładanie gołych gier do reklamówki szufelką i sprzedawanie ich na kilogramy. Na początku panowała radosna zasada wolność Tomku w swoim domku. To jest pudełko do gry od Atari 2600, to też i to też. I to akurat nie, ale gdybym wam powiedział, że też, to prawdopodobnie byście uwierzyli. Dopiero w epoce konsol 8-bitowych do gry wkroczyło ulubione słowo nudnych ludzi – standaryzacja.
Kocham to słowo. Dzięki temu w sklepie już z daleka widzieliście na gry, na jaką konsolę was nie stać i mnie tego akurat brakuje też bardzo w innych dziedzinach życia i uważam na przykład, że powinniśmy koniecznie ustandaryzować opakowania masła. Niestety większość opakowań długo miała formę wyłącznie użytkową, to znaczy robili je z kartonu i oczekiwali, że później wywalicie pudełko i zostawicie sobie sam kartridż i wtedy zbieranie opakowań do gier było jak zbieranie pustych kartonów po sokach, to znaczy można było, ale prawdopodobnie istniały łatwiejsze sposoby na uniknięcie poboru do wojska. Chociaż nie, bo rola pudełek rzeczywiście kończyła się wraz z zabraniem ich do domu, ale w sklepach pełniły jeszcze jedną niesłychanie istotną rolę. Kusicieli. Jasne, ilustracje lwiej części starych opakowań mają bardzo niewiele wspólnego z faktyczną rozgrywką i mogliby na ich podstawie robić memy oczekiwania kontra rzeczywistość. Ale jak przeglądam takie rzeczy jak ta niesłychanie potrzebna mi książka z galerią okładek gier sprzed 30 lat, to naprawdę chce mi się te gry sprawdzać. Jest w nich mnóstwo oryginalności i jeżeli uruchomicie wyobraźnię, co do faktycznej gry będzie pewnie niezbędne, zakochacie się. Jak byłem mały, to też mi się zdarzało wybierać gry tylko na podstawie okładki, a jako że miałem średnio tak jedną okazję ku temu w roku, to spędzałem w elektromarkecie 3 godziny i oglądałem dosłownie każdą z każdej strony i dzięki tej posiadanej przeze mnie od dziecka inteligencji i rozwadze wybrałem choćby Spyro zamiast Pokemonów Zabijcie mnie. Ale przynajmniej miałem na tyle godności, żeby do dzisiaj sobie zachować te kartonowe pudełka i instrukcje do nich, bo już wtedy coś tak czułem, że z tymi grami łączy mnie emocjonalna więź i że nic nie pobije uczucia, kiedy wracacie do domu z nową grą i po drodze czekacie, żeby ją odpalić i rozwijacie folijkę i czytacie każdą stronę instrukcji i wąchacie pudełko. No to brzmi dziwnie, ale tak. Albo jeżeli korzystacie z komunikacji miejskiej, to tej dumy, że każdy wokół was widzi, co robicie, co macie i jacy jesteście zjebani. A teraz co no? Nastawiamy download i siedzimy i pycamy palcem w pasek postępu na telewizorze. Pasjonujące. Podobnie z kolekcjonowaniem, bo ja na przykład od roku poluję na wszystkie części fizyczne Mario Party i jest w tym coś pięknego. Na pewno piękniejszego niż kliknięcie download na torrentach. Właśnie, bo twórcy gier czasami używali też oryginalnych fizycznych edycji do zniechęcania was do kupowania nieoryginalnych. Albo siłą, bo w takim Secret of Monkey Island w pewnym momencie pojawiały się zagadki na zasadzie jakież to jest piąte słowo w trzeciej linijce na 45 stronie instrukcji. Albo po dobroci sprzedając piękne pecetowe big boxy w dobrych cenach i z bonusami, których u Siergieja nie było. Dobrze to przemyśl, bo jeżeli kupisz piracką kopię, to nie dostaniesz tego wspaniałego plakatu z oryginalną mapą Śródziemia. No spoko, ale w sumie to i tak planowałem w tym roku przestać być prawiczkiem. Ja takie smaczki uwielbiam i nawet mi nie chodzi o jakieś wersje kolekcjonerskie po 1000 zł, tylko zwykłe takie pierdoły, jak to, że okładka jest odblaskowa. Albo kiedy rewersy japońskich wydań dwóch części Zeldy na Game Boya się łączą ze sobą tak słodko. A co ma dawać taką radość w cyfrowych wersjach? Jak kurczę, gra i DLC się połączą magicznie w jeden plik? Z biegiem czasu te smaczki ewoluowały z czegoś, co robili po to, żeby was oddalić od piratów, albo od tak dla zabawy, w coś, co faktycznie miało was przekonać do sięgnięcia po kopię fizyczną, a nie cyfrową.
Mieszkam na 40 metrach, z czego niestety 38 zajmują moje figurki Skylanders. Niestety nawet gatunek Toys to Life, czyli gry polegające dosłownie na zbieraniu fizycznych śmieci, zakończyły swój żywot wirtualnie, bo do jednego z ostatnich przedstawicieli gatunku, czyli Starlinka, mogliście kupować plastikowe stateczki, ale to samo dało się zdobyć cyfrowo jako DLC. Rozumiem, że wiele osób ceni sobie bardziej wygodę, ale dla mnie pudełeczka stanowią zarówno dowód, jak i przyczynę mojego przywiązania do danej produkcji. Tak spodobało mi się Super Smash Bros. Na Wii U, kiedy dostałem cyfrową wersję do recenzji i właśnie trzymałem ją na dysku konsoli, ale później sobie pomyślałem, że skoro tak ją lubię, to może warto byłoby ją faktycznie mieć. I to nie była taka głupia decyzja, bo Nintendo niedługo zamyka cyfrowy sklep Wii U, 3DS-a zresztą też, a niedługo pożegnamy się też pewnie z Vitą i PS3. Będziecie mogli nadal pobierać gry, które kupiliście wcześniej, ale brać cokolwiek nowego, nawet dodatki do nich nie. I nie wiadomo, na jak długo zachowają tę możliwość pobrania, bo jaką ja mam gwarancję, że jeżeli chciałbym pograć w 2065 w tę samą grę, to wciąż będę mógł. No w sumie taką, że jestem właściwie pewien, że wtedy Nintendo wyda dokładnie tę samą grę na ich nową konsolę za 300, ale wiecie, o co chodzi. I tak będę miał wtedy lepiej od posiadaczy tej nowej wersji, bo będę miał coś, czego oni nigdy nie będą mieli, czyli oryginalną, prawdziwą, papierową instrukcję, bo już teraz wszędzie pchają tfu cyfrową, ale mimo że bez instrukcji się nie najesz, to to jeszcze jakoś jestem w stanie przełknąć, bo największą zniewagą i rakiem są fizyczne wydania gier bez gier w środku. Kiedy chcesz podarować komuś pod choinkę, rozczarowanie. Ten kod do pobrania wygląda dziwnie znajomo. Na kompie to jest standard, ale w ostatnich latach pojawiają się też takie i na Switcha. A co powiecie na to, że w ekskluzywnej kolekcjonerskiej edycji gry Horizon Forbidden West dla największych fanów nie znalazła się płyta z grą Horizon Forbidden West? No mówiłem, no doceniam komfort, jaki dają cyfrowe wersje gier, ale moim zdaniem powinni robić chociaż tak, jak z winylami. Dobra, wytłumaczę, bo oprócz mnie nikt ich nie kupuje. Powinni robić tak, że obowiązkowo nośnik w pudełku plus kod na pobranie wersji cyfrowej i wiem, że to by było troszkę bardziej skomplikowane, ale no ja porzuciłem pomysł, to już zabezpieczenia sobie obczajcie sami. Na szczęście takich głąbów jak ja istnieje całkiem sporo, tak więc nie wydaje mi się, żeby fizyczne gry miały całkowicie zniknąć. No sklepy też chcą zarabiać, twórcy gier pragną ekspozycji w tych sklepach i samo istnienie pudełka do gry to jest już wyraz prestiżu. Właśnie. Ostatnio furorę wśród kolekcjonerów robią takie firmy jak Limited Run Games, które, no wydaje mi się, że nazwa tłumaczy już wszystko. Wydają w ograniczonych ilościach ładne pudełeczka z grami, których normalnie w pudełeczkach nie ma. I później 10% osób kupuje to dla siebie, a 90% po to, żeby później niby sprzedać z pięciokrotnym zyskiem. Istnieje też polska firma Forever Limited, która swoją drogą jest sponsorem nagrody w naszym retromiesięcznym konkursie. I powiem Wam, że taka karta z numerem mojego egzemplarza gry sprawia, że czuję się kimś i ja bym na taką zdecydowanie bardziej poleciał niż na platynową kartę Visa, albo spójrzcie na to wydanie Rise Eterna. Trochę kartonu na pudełko i makietę i cyk, mamy przepis na to, żebym poczuł silny, emocjonalny związek i sympatię do gry, którą normalnie uznałbym za średniaczka 6 na 10. Poza tym zawsze pragnąłem mieć ścieżkę dźwiękową zawierającą legendarny utwór Journey. Co prawda czasami też wrzucają do tych pudełek tylko plik banknotów z Monopoly, ale i tak kocham. Podobnie jak wszystkie prawdziwe kolekcjonerki, a prawdziwe, czyli takie, w których zawartość kolekcjonerska to nie jest 5000 cyfrowych kredytów. W ogóle mam już dosyć kredytów. W nowościach to i tak trzeba ściągać 50-gigowe łatki i nawet jeżeli gra niby jest na nośniku, to zwykle działa w 15 klatkach do połowy albo i wcale i nie ma dodatków, albo w ogóle to są jakieś gry usługi nazwane tak, bo im usługujemy, a nawet nie jesteśmy ich właścicielami. <clears throat> Tak więc tak czy siak pudełko to jest już coraz bardziej tylko symbol. Ale w sumie to niezłe było to porównanie z winylami, że tak sam siebie pochwalę, bo tutaj chodzi o drogę, o cały rytuał. Rozfoliowanie, zapach, dotyk, włożenie do środka. To brzmi dziwnie, erotycznie, ale też czasami wywołuje we mnie takie odczucia. Włożenie do konsoli w tym przypadku. Jestem pierwszym fanem Game Passa i tak samo korzystam z YouTube Music, ale w jednym i drugim przypadku muszę się suplementować czymś, czego faktycznie mogę dotknąć i faktycznie to mieć. Nie oczekuję, że każdy zrozumie, ale właśnie my, tacy ludzie, utrzymują pudełka przy życiu. I z tego miejsca chciałbym też serdecznie podziękować, bo akurat kurier był Nintendo, bo to jest jedna z dużych firm, która jest tak zacofana, że wciąż wysyła mi pudełeczka, a nie kody. No i życzę sobie i Wam wiecznego życia pudełek. Tymczasem w domu normalnego gracza. Wow, to gry można teraz ściągać? Zapraszam na mój Instagram, gdzie również toczy się Retro Miesiąc i na nowy kanał Komputronika, gdzie z kolei wciąż troszkę gadam o nowościach, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.